Droga księżniczko Celestio, Applejack jest najlepszą przyjaciółką na świecie, zawsze gotową do pomocy. Niestety, kiedy sama jej potrzebuje, nie umie o nią poprosić. A przyjaźń to nie tylko dawanie, ale także przyjmowanie tego, co dają nam przyjaciele. Twoja wierna uczennica Twilight Sparkle.
Chyba już czas na przerwę. Kto lubi świeży sok z jabłek? Ech, dziewczyny, nie wiem, jak wam dziękować. Jednak byłam troszkę uparta.
Troszkę?
No dobra, uparta jak osioł. I naprawdę mi przykro. Jak wiecie, dostałam ważną nagrodę od miasta. Ale dla mnie największa nagroda to wasza przyjaźń.
Ruch na świeżym powietrzu zaostrza apetyt.
Mam dla was super przegryzkę!
Spike, ja to wyrzuciłam. Skąd to wziąłeś?
W śmieciach było. Może chociaż gryza, nie chcecie?
Obrzydliwe.